Nowoczesne myśliwce reprezentują szczyt wojskowej technologii powietrznej. Chociaż są to nieocenione maszyny wojenne, które demonstrują potęgę kraju, niektóre wyróżniają się na tle innych ze względu na swoją przerażającą moc. Dlatego w tym filmie zapraszamy do odkrycia 10 najlepszych myśliwców na świecie. Dowiedz się o ich osiągach, roli w siłach zbrojnych oraz technologii, której używają. Gotowi na kolejny odcinek na kanale aTech poświęconym wiedzy? Jeśli tak, to zaczynajmy! Eurofighter Typhoon to myśliwiec wielozadaniowy opracowany przez konsorcjum o nazwie Eurofighter GmbH. W skład konsorcjum wchodzą cztery kraje europejskie: Wielka Brytania, Niemcy, Włochy i Hiszpania. Jest to dwusilnikowy wielozadaniowy myśliwiec czwartej generacji ze skrzydłem typu Delta, zdolny do osiągania prędkości do 2 Macha, słynie z doskonałej manewrowości i zdolności do walki w zwarciu. Jest również wyposażony w elektronicznie skanowany radar, pociski rakietowe dalekiego zasięgu powietrze-powietrze i zaawansowane systemy walki elektronicznej, a także dwa silniki turboodrzutowe Eurojet A2000. W służbie od 2004 roku samolot jest nadal w produkcji i jest dostępny w wersji jedno- i dwumiejscowej. Oprócz tych czterech krajów zakupiły je również Austria, Oman, Kuwejt, Arabia Saudyjska i Katar. W sumie zamówiono ponad 680 samolotów tego typu. Pod koniec 2023 roku Turcja chciała również kupić około 40 Eurofighterów, ale Niemcy były niechętne, co spowodowało nieznaczne napięcia na linii tych dwóch państw. Ten model samolotu zaledwie dopiero otwiera naszą listę, a już jest sam w sobie bardzo potężny. Jesteś ciekaw, co jest na dalszych miejscach? Daj suba dla kanału i oglądaj dalej. No to lecimy. Su-57 to wielozadaniowy myśliwiec piątej generacji opracowany przez Rosję. Z maksymalną prędkością Mach 2 Su-57 został zaprojektowany, aby rywalizować z amerykańskimi myśliwcami stealth, takimi jak f-22 Raptor i F-35 Lightning II. Posiada on również zdolność do Super Cruise, co oznacza, że może utrzymywać prędkość naddźwiękową bez użycia dopalacza. Jego radar AESA i zintegrowane czujniki zapewniają mu doskonałą pozycję taktyczną na polu bitwy, a jego ekstremalna zwrotność czyni go groźnym w walce w zwarciu. Posiada również dwa silniki turboodrzutowe Saturn AL-41F1. Wejdzie do służby w 2020 roku, zastępując starzejące się radzieckie myśliwce Su-27 i mig-29. Samolot ten istnieje tylko w wersji jednomiejscowej i nadal jest w produkcji. W czerwcu 2024 roku Ukraina oficjalnie stwierdziła, że udało im się zestrzelić ten myśliwiec podczas starcia z Rosją. Czy było tak naprawdę? Ciężko powiedzieć. F-16 Fighting Falcon to myśliwiec wielozadaniowy opracowany przez Stany Zjednoczone. Zdolny jest do osiągnięcia prędkości 2,05 Macha. Jest najczęściej używanym myśliwcem na świecie dzięki połączeniu ceny, osiągów i niezawodności. Rozpoczęty w latach 70. przez General Dynamics, obecnie Lockheed Martin, wszedł do służby w 1978 roku.
Według Flight Global w 2020 roku w służbie pozostawało około 2282 samolotów, co stanowiło 16% światowej floty. Posiada je ponad 20 krajów, w tym Turcja, Korea Południowa i niektórzy członkowie NATO. Samolot posiada zaawansowany kokpit z doskonałą widocznością i przewodowymi elementami sterowania lotem, które zapewniają lepszą reakcję i precyzję. Jest również wyposażony w pojedynczy silnik turboodrzutowy General Electric F-110 i jest dostępny w wersji jedno- i dwumiejscowej, tak jak większość samolotów w tym dzisiejszym zestawieniu. To standard. Chengdu J-10 to opracowany przez Chiny myśliwiec wielozadaniowy czwartej generacji. Z maksymalną prędkością 2,2 Macha stanowi znaczący postęp w chińskiej technologii lotniczej. Został opracowany przez Chengdu Aircraft Corporation i wszedł do służby w 2005 roku. Zaprojektowany, by rywalizować z zachodnimi myśliwcami czwartej generacji, jest wyposażony w nowoczesne systemy uzbrojenia i zaawansowane czujniki. Posiada również silnik turboodrzutowy Shenyang WS-10 lub Saturn AL-31. Jest zdolny do wykonywania różnorodnych misji, w tym przechwytywania, ataku naziemnego i rozpoznania. Ponadto integracja nowoczesnych radarów i systemów walki elektronicznej dodatkowo zwiększa jego możliwości operacyjne. Tutaj, w przeciwieństwie do reszty, samolot jest dostępny w jednomiejscowej wersji bojowej oraz w dwumiejscowej wersji szkoleniowej, co stanowi spore odejście od innych samolotów, ale bardzo przydatne przy szkoleniu nowych pilotów. Mirage 2000 to francuski myśliwiec wielozadaniowy czwartej generacji. Został zaprojektowany przez Dassault Aviation pod koniec lat 70. i wszedł do służby we francuskiej armii w 1984 roku. Może osiągać prędkości przekraczające 2,2 Macha i jest znany ze swojej wszechstronności i niezawodności. Chociaż Mirage 3 jest porównywalny pod względem wielkości, w rzeczywistości jest to zupełnie nowy samolot z większą powierzchnią skrzydeł, naturalnie niestabilny, aby poprawić manewrowość i wyposażony w sterowanie lotem fly-by-wire. Jest używany przez liczne siły powietrzne na całym świecie i udowodnił swoją skuteczność w różnych misjach bojowych. Napędzany jest pojedynczym silnikiem turboodrzutowym SCEMA M53P2. Oprócz Francji, 9 innych krajów posiada takie samoloty: Brazylia, Egipt, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Grecja, Indie, Peru, Katar, Tajwan i ostatnio Ukraina, co zostało oficjalnie ogłoszone przez prezydenta Emmanuela Macrona w dniu 6 czerwca 2024 roku. F-22 Raptor to taktyczny myśliwiec stealth piątej generacji opracowany przez Stany Zjednoczone. Opracowany pod koniec lat 80. jako następca F-15 amerykańskich sił powietrznych, został zaprojektowany przez Lockheed Martin i wszedł do służby w 2005 roku. Zbudowany tylko w wersji jednomiejscowej, napędzany jest dwoma silnikami turboodrzutowymi Pratt & Whitney F-119. Zdolny do osiągnięcia prędkości 2,25 Macha, Raptor jest uważany za jeden z najbardziej zaawansowanych myśliwców na świecie.
Jest wyposażony w radar AESA, pociski powietrze-powietrze dalekiego zasięgu i systemy walki elektronicznej. Jego niewidzialność pozwala mu niezauważenie penetrować obronę wroga, co czyni go niezwykle skutecznym w misjach bojowych. Jednak na świecie jest bardzo niewiele tego typu samolotów, ponieważ ich produkcja zakończyła się w 2011 roku po wyprodukowaniu zaledwie 195 sztuk. Został on objęty zakazem eksportu głównie przez posiadaną przez siebie technologię stealth, która jest wykorzystywana tylko przez niego. Jest on jednym z głównych elementów wyposażenia Armii Stanów Zjednoczonych Ameryki. MiG-29 to radziecki myśliwiec wielozadaniowy. Opracowany na początku lat 70. przez firmę Mikojan Gourewicz miał stanowić przeciwwagę dla nowych amerykańskich myśliwców takich jak F-15 i F-16. Do służby wszedł w 1983 roku. Obecnie w swojej czwartej generacji jest dostępny w wersji jednomiejscowej i dwumiejscowej. Wyprodukowano około 1600 samolotów. Przy maksymalnej prędkości 2,25 Macha jest wyposażony w potężne radary, pociski powietrze-powietrze i wewnętrzne działko. Posiada również dwa silniki turboodrzutowe Klimow RD-33. MiG-29 był szeroko eksportowany i używany przez wiele sił powietrznych na całym świecie. Oprócz Rosji jest używany przez wiele innych krajów, w tym Algierię, Malezję, Koreę Północną oraz m.in. Indię. Do tej pory zbudowano ich ponad 1100. W 2020 roku został uznany za piąty najczęściej używany myśliwiec na świecie, z około 817 samolotami na służbie, co stanowi aż 6% światowej floty myśliwców. Jesteśmy teraz w pierwszej trójce. Opracowany przez Związek Radziecki myśliwiec czwartej generacji, dostępny w wersji jedno- i dwumiejscowej. Jego prędkość maksymalna wynosi 2,35 Macha. Wyposażony w dwa silniki turboodrzutowe AL-31F może osiągać prędkość 2800 km na godzinę na wysokości 3000 metrów. Był szeroko wykorzystywany przez rosyjskie siły powietrzne, ale był również eksportowany do wielu krajów, w tym Chin oraz Indii. Używany głównie do kontroli przestrzeni powietrznej, wszedł do służby aż w roku 1985. Doczekał się wielu wariantów, z których niektóre otrzymały nowe oznaczenia, takie jak Su-30, Su-33 oraz znane bardzo Su-37, jeden z najlepszych modeli tego samolotu. Drugi najszybszy samolot na świecie, F-15 Eagle, to myśliwiec przewagi powietrznej opracowany przez Stany Zjednoczone. Wszedł do służby w 1976 roku i nadal jest produkowany przez Boeinga. Zdolny do osiągania prędkości 2,5 Macha, słynie z wyjątkowych osiągów i zdolności do dominacji na powietrznym polu bitwy. Napędzany dwoma silnikami turboodrzutowymi Pratt & Whitney F-100 osiąga prędkość 3000 km na godzinę na wysokości 3000 metrów. Jego zdolność do osiągania prędkości naddźwiękowych i operowania na dużych wysokościach czyni go pierwszorzędnym wyborem do misji obrony powietrznej.
F-15 udowodnił swoją skuteczność w wielu konfliktach i jest szeroko wykorzystywany przez siły powietrzne USA i ich sojuszników, w tym Izrael oraz Japonię. Jego następcą był opracowany wariant zdolny do ataków naziemnych F-15E Strike Eagle, jeden z najlepszych samolotów świata. To najszybszy samolot myśliwski na świecie, który przybył do nas z Rosji. Dzięki dwóm silnikom turboodrzutowym Sołowiew D-30 osiąga prędkość maksymalną 2,83 Macha, czyli ponad 3300 km na godzinę na wysokości 3000 metrów. Wywodzi się z mig-25 Foxbat, z którego zachował ogólny wygląd oraz wysokie osiągi, ale różni się tym, że ma drugiego członka załogi oraz radar zestrzeliwania. Załoga składa się z pilota i nawigatora systemu uzbrojenia. Nie jest produkowany od 1994 roku, ale wyprodukowano ich ponad aż 500. Oprócz Rosji jest również używany m.in. przez Kazachstan. Jest to zdecydowanie najszybszy istniejący samolot w tym zestawieniu. Teraz wiesz już wszystko o 10 najszybszych myśliwcach na świecie. Od Eurofighter Typhoon i jego zaawansowanej awioniki po mig-31 i jego zdolność do osiągania niesamowitych prędkości. Samoloty te odgrywają kluczową rolę w obronie narodowej i przewadze powietrznej. Ich wyjątkowe osiągi, zwrotność i zaawansowane systemy uzbrojenia sprawiają, że są niezbędnymi narzędziami dla sił zbrojnych na całym świecie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale aTech.